No witam wszystkich po dłuższej przerwie, dwunastego stycznia dwa tysiące szesnastego. E, strona dla niewtajemniczonych już chodzi, także czat w niedzielę będzie. Ruszyło także forum, które, które mam nadzieję, że dla tych, którzy nie są, e, nie są dostępni na czacie, zawsze możemy popisać też na forum. Bez, forum jest bez rejestracji. E, co mogę jeszcze powiedzieć? No, czekam teraz na poliuretan, będę odlewał daszki. Jeszcze trzynaście daszków zostało i praktycznie chyba tyle. I tutaj zostały nadstawki oraz, oraz uliki weselne, ale uliki weselne będą na cztery, jak to się mówi, cztery strony świata. Także to będzie wszystko z nadstawki robione. O czym Wam będę pokazywał stopniowo. No, zobaczymy, jak to teraz wyjdzie w tym dwa tysiące szesnastym z tymi naszymi poliuretanami. Mam nadzieję, że to dobry pomysł, żem zrobił. A, a okaże się. No a tutaj sobie teraz robię, zobaczcie, robię sobie ramki, teraz hoffmanowskie. Postanowiłem, że na przewózkę w tamtym roku, jak przewoziłem ule, no akurat miałem warszawskie i nie było z tym problemów, ale teraz myślę, że jak przywoziłem odkłady, przywoziłem odkłady z rzepaku, to no był problem. Te ramki się, kurcze, ze sobą zginały, chociaż tam nie było jakiejś masakry, no ale, ale był problem z tym. No postanowiłem, że w tym roku sobie właśnie zrobię hoffmanowskie. Tutaj tak, jeśli widać, takie są niedociągnięcia, na przykład takie, yy, o, ale to też będę już stopniowo, kupię sobie lepszą tarczę videową, także będzie lepiej wychodziło. No i tutaj jeszcze gdzieś są sęki, ale staram się, żeby to było bezsękowe, także, także, także nie jest źle. No to jest, możecie sobie zobaczyć, no, nie ma prawa ruchu. I to myślę, że to jest trafione. Na razie mamy ich trzydzieści trzy, to jest trzydzieści trzy ramki, <laughs> a gdzie tam jeszcze do, do zrobienia, także no jest, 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 jest jeszcze sporo pracy przy tym. No ale normalna rzecz. A tutaj sobie przebudowałem troszkę warsztat. Stoliki sobie zrobiłem. Tam teraz postawiona jest frezarka, heblarka. Fajny temat, bo nie muszę latać jak w ubiegłym roku. W ubiegłym roku musiałem latać do właśnie do tych maszyn i była, był problem. Także tyle.